Licówki są to uzupełnienia ceramiczne wykonywane na przednie powierzchnie zębów, zazwyczaj przednich. Robimy je zazwyczaj w odcinku od kła do kła, czyli od trójki do trójki. I one uzupełniają część licową zęba, czyli tą przednią widoczną, stąd też bierze się nazwa licówka. Wykonujemy często licówki na zęby osłabione licznymi wypełnieniami, złamane w wyniku urazów. I wtedy licówka działa nie tylko jako poprawa estetyki, ale jako odbudowa i wzmocnienie struktury zęba. Kolor licówek dobieramy do koloru własnych zębów, jeśli nie mamy żadnych zastrzeżeń. Lub możemy licówkami zmieniać w znaczny sposób kolor uzębienia, no wtedy dobieramy kolor jaśniejszy. Jeśli ząb już jest bardzo zniszczony, został praktycznie sam korzeń albo ząb jest bardzo złamany, wtedy nie możemy wykonać licówki, ponieważ nie mamy do czego tej powierzchni zęba, na którą byśmy mogli tą licówkę założyć. Przed wykonaniem licówek pobraliśmy wyciski do modeli orientacyjnych. Jakby całe planowanie leczenia i projekt tych naszych uzupełnień licówek wykonaliśmy poza ustami pacjentki na modelach. Musimy w odpowiedni sposób przygotować powierzchnię zęba. Sposób preparacji jest zależny od tego, jak bardzo musimy zmienić kształt zęba. Jeśli tak jak w tym przypadku zęby były bardzo skrzywione, bardzo zrotowane, więc żeby zmieścić naszą licówkę, ta preparacja musiała być dość znaczna. Często, nawet najczęściej, zdarza się tak, że ten ząb jest praktycznie nienaruszony. Po preparacji zębów nie bierzemy już tradycyjnego wycisku masami silikonowymi, tylko wycisk za pomocą skanu optycznego w ustach. Licówki wykonane są ze specjalnych materiałów ceramicznych, które są specjalnym kwasem wytrawiane. Później ich powierzchnia jest przygotowywana, a następnie przyklejamy specjalnymi klejami kompozytowymi do powierzchni zęba. Siła takiego wiązania jest bardzo duża, nawet większa niż pomiędzy własnymi tkankami zęba, czyli taka licówka jest przyklejona mocniej do zęba niż szkliwo do zębiny.
Takie licówki funkcjonują w pełni jak własne zęby. Można nimi normalnie gryźć, można normalnie użytkować. Czasami do tego trzeba przyzwyczaić, ponieważ licówki wykonujemy najczęściej w strefie tej fonetycznej, która ma wpływ na wymawianie głosek. Może być kłopot z wymową, jeśli na przykład zmienimy długość i kształt zębów, ale do tego pacjenci bardzo szybko się przyzwyczajają. Takie licówki zazwyczaj funkcjonują po paręnaście, po 20 lat. Czasami z wiekiem po prostu następują zmiany anatomiczne w ustach, z wiekiem dziąsła się obniżają, zęby się optycznie wydłużają i wtedy taka licówka może już nie pasować do części uzębienia. Nie zawsze tak się zdarza, ale czasami trzeba zdjąć tą licówkę i wykonać nową, odpowiednią do obecnego stanu uzębienia.
Felieton nagraliśmy w Centrum Stomatologiczno-Implantologicznym dr Krzysztofa Awiłło www.awillo.pl.